Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Porównywarka. W dzisiejszym filmie mamy trzy buty treningowo-startowe. Zbudowane głównie na piankach podeszwowych, bez żadnych technologii typu nylon, karbon, ani innych wkładów wewnątrz podeszwy. I są to buty, które służą przede wszystkim do mocnego, szybkiego trenowania. Mogą świetnie spisać się na dystansach 5-10 km, jeśli chodzi o amatorskie zawody na twardych nawierzchniach. U lżejszych biegaczy mogą być nawet daily trainerem, czyli butem do codziennego trenowania. Zanim przejdziemy do porównywarki, wspominam, że kanał Życie na Sportowo ma możliwość wspierania. Na dole macie przycisk Wesprzyj i możecie być częścią kanału Życie na Sportowo, wspierać mnie, moją pracę i sprawiać, że tych recenzji filmów i filmów tematycznych będzie coraz więcej i będą coraz lepsze. I od razu dziękuję pierwszym wspierającym, którzy pojawili się na tym kanale. Dzięki. To teraz do rzeczy. Rzućmy sobie okiem na pierwszą planszę, w której mamy Adidasa SL2, mamy Noosę Tri z Asicsa, no i mamy Rebela V4 z New Balance'a. Jeśli chodzi o wagę wszystkich tych butów, to są to dosyć lekkie modele, jak przystało na buty treningowo-startowe w tej kategorii. Najlżejsze są Rebele, ale Asicsy są bardzo blisko. Natomiast najcięższym butem wypada tutaj ASICS Adizero SL2 i trochę mnie to nie dziwi, ponieważ tego materiału w tym bucie, jeśli chodzi o cholewkę, o podeszwę, jest bardzo dużo, ale o nim powiem trochę więcej później. W przypadku dropu, jak widzicie, Rebele i Asicsy trzymają się założenia średni, niski drop, czyli 5-6 mm. Natomiast Adidas Adizero, no mamy tutaj 10 mm, ale okej, niech tak będzie. Dzięki temu będziemy mieli jakieś rozróżnienie i będziemy mogli troszkę o tych butach lepiej poopowiadać. Jeśli chodzi o grubość podeszwy, to tutaj sytuacja jest bardzo podobna. Najgrubsze podeszwy mają dwa ostatnie modele, a Adidas ze względu na charakterystyczny dosyć wysoki drop ma troszkę mniej pianki pod śródstopiem. A jeżeli spojrzymy sobie na ceny katalogowe, to widzimy, że Adidas jest tutaj najtańszy, o stówkę tańszy od Asicsa i New Balance'a, ale nie zmienia to faktu, że mamy tutaj buty do 700 zł katalogowo, co i tak jest fajną kwotą, biorąc pod uwagę ich możliwości. To teraz płynnie przejdźmy do omówienia pierwszego z tych butów, czyli Adidasa Adizero SL2. Jest dużo lepszym przedstawicielem grupy treningowo-startowej niż pierwsza generacja, w której podeszwa wewnętrzna oparta była głównie o piankę Light Strike, która była modyfikacją pianki EVA, dosyć sprężysta, dynamiczna, ale ogólnie twarda i nieciekawa. Ten but szybko taniał i nie oferował jakichś nadzwyczajnych parametrów. Natomiast druga generacja jest o tyle lepsza, że dostała insert z pianki Light Strike Pro, która jest niczym innym jak pianką PEBA wykorzystywaną w butach startowych Adidasa. Mają ją m.in. Adizero trójki, czyli wersja Pro, mają Takumi Sen, mają w pewnym stopniu Bostony, czyli te bardziej klasowe, dużo droższe buty od Adidasa. Insert pianki Light Strike Pro znajduje się przede wszystkim pod śródstopiem, jest eksponowany przez takie charakterystyczne okienko od strony bocznej buta, natomiast cała reszta, cały ten frame, cała ta otulina podeszwy to już jest zwykły light strike. No i w praktyce jest tak, że te pianki mają gdzieś tam tą swoją miękkość, ale nie przesadzajmy, powiedziałbym raczej, że jest bardziej miękko niż w jedynce, ale dalej jest to dosyć sztywny but. Podeszwa od strony wewnętrznej jest dosyć szeroka, platforma, na której lądujemy, jest bardzo stabilna. Pianka Light Strike no, nie należy do tych najbardziej miękkich, dlatego lądując na tym bucie na twardej nawierzchni czujemy się bardzo pewnie i stabilnie. Tuż pod spodem guma bieżnikowa, która nie jest gumą Continental, albo przynajmniej nie jest tak brandowana, jest dosyć agresywnie ząbkowana od początku do końca całej podeszwy. Jest jej bardzo, bardzo dużo, bo właściwie zajmuje cały spód podeszwy i moim zdaniem jest to naprawdę świetny pomysł na poprawienie żywotności tego buta i sprawienie, że będzie bardzo przyczepny także w gorszych warunkach pogodowych, na mokrym asfalcie. No i będzie całkiem bezpiecznym butem, jeśli chodzi o zniszczenia od spodu, jeżeli pobiegamy sobie po lekkim szutrze czy nawet po lesie. Mówię oczywiście o ubitych ścieżkach leśnych, a nie o jakichś bezdrożach. O ile podeszwę tego buta oceniam całkiem pozytywnie, o tyle górna część jest troszeczkę kontrowersyjna. No i zacznijmy sobie od siateczki, czyli mamy tutaj coś w rodzaju monofilamentowego meszu z czubkiem, który jest lekko ogumowany, ale nie zakrywa nam dużego palca. Jest to raczej ogumowanie z przodu, które tworzy taką ściankę przed, można powiedzieć, najdłuższym palcem i tylko i wyłącznie. Sama wentylacja tego buta jest naprawdę ok. Język nie jest zbyt gruby, chociaż grubszy od większości butów typowo wyścigowych na rynku. System sznurowania jest mega prosty, te sznurowadła są takie bardzo zwyczajne, dosyć grube, mimo iż są cieniutkie, to ta struktura jest taka zwarta. Troszkę się rozwiązują, więc polecam je zawiązywać na bliźniaka. Natomiast czymś, co moim zdaniem najmniej zagrało w tym bucie, jest nawet nie tyle zapiętek, co konstrukcja kołnierza. Zapiętek w tym bucie jest lekko pionowy, ma wewnętrzne, boczne pady, nie ma tak dużo gąbki z tyłu jak większość klasycznych treningowych zapiętków, natomiast ma dosyć wysoko umiejscowiony kołnierz. Oznacza to w skrócie, że osoby, które mają bardziej wystające kostki, mogą go czuć i może gdzieś ich uwierać. I tak było na przykład w moim przypadku. Dopiero po kilometrze dwóch zacząłem się do tego przyzwyczajać i zapominać o tym, że ten kołnierz trochę wbija mi się w kostkę. No i było ok, nie robię tutaj większego problemu. Natomiast podczas szybkiego biegu ten efekt całkowicie zanikał. Dopiero gdzieś podczas tego spokojnego biegu był najbardziej irytujący. I w praktyce ten but jest wszystkim tym, co definiuje buty treningowo-startowe bez płytek, czyli dosyć dynamicznym, szybkim butem, niekoniecznie miękkim, bo powiedziałbym raczej, że więcej w tym bucie uczucia sztywności i twardości niż pluszowej miękkości. Budowa cholewki i kopyta jest taka, że mocno trzyma stopę. Jeżeli ktoś nie ma bardzo szerokiej stopy, to raczej z tym butem się dosyć szybko polubi i jeżeli dropy na poziomie 8-10 mm i wyższe są dla niego odpowiednie, ze względu na przykład na jego budowę Achillesa, łydki i tak no to również będzie to świetny wybór na takie mocniejsze jednostki treningowe. ASICS Noosa Tri 16, czyli but, w którym można biegać bez skarpetki, jest dedykowany triatlonistom. Tak naprawdę jest butem treningowo-startowym dla każdego. Wcale nie musicie uprawiać triatlon, żeby go kupić i w nim biegać, ponieważ jest niezwykle uniwersalny treningowo. Podeszwa zbudowana jest z bardzo dobrej pianki. Flytefoam Blast Plus bez dopisku Eco. Jest to pianka, która charakteryzowała model Nova Blast 3 i czuć to. Czuć, że jest miękko, responsywnie, dynamicznie. But będzie naprawdę świetnie spisywał się na każdym tempie i w przeciwieństwie do pianki z dopiskiem Eco, moim zdaniem będzie bardziej miękki i przyjemniejszy już od pierwszego założenia. Charakterystyczne dla podeszwy wewnętrznej tego buta jest agresywniejsze poprowadzenie rockera, czyli przednia część buta, ta kołyska biegowa jest troszkę bardziej agresywna i przy 5 mm dropie czuć naprawdę fantastyczne przetoczenie i dynamikę tego buta właśnie w połączeniu z tą pianką podeszwową. Cała platforma jest też szersza, więc również lądowanie w tym bucie na śródstopiu czy całej stopie jest bardzo bezpieczne. Od razu łapiemy grunt z każdej strony, niezależnie od tego, czy mamy stopę neutralną, czy supinujemy. Bieżnik w tym modelu to guma ASICS Grip, stosowana także w modelach stricte startowych z płytką karbonową i bardzo dobrze, ponieważ mimo iż ta mieszanka gumy nie jest najbardziej trwałą ze wszystkich mieszanek ASICSa, to jest najbardziej lepką, klejącą się do mokrych nawierzchni. Dlatego też Noosy powinny całkiem nieźle radzić sobie podczas wyścigów czy mocnych treningów po betonie czy asfalcie, który będzie po prostu mokry. Gumy bieżnikowej jest mnóstwo, bo zajmuje całe śródstopie, no i dwa elementy w strefie pięty. Nie jest zbyt agresywna, ale sama mieszanka gumy ma tu robić robotę. Cholewka jest niemal wzorowa, ponieważ ta siateczka mesh żakardowo ponacinana jest ultra wentylowana, ultra komfortowa na stopie, fajnie przylega, wręcz jak skarpetka, a w połączeniu z płaskim językiem, który również jest lekko dziurkowany i z zapiętkiem, który ma umiarkowaną ilość gąbki, to tak naprawdę dopasowanie tego buta do stopy o standardowej szerokości, czy nawet trochę szerszej nie będzie problemem, pod warunkiem, że dobrze dobierzecie rozmiar, bo problem jest taki, że te nusy nie trzymają rozmiaru i obowiązkowo powinniście brać o pół rozmiaru większe. Sznurówki niestety są klasyczne, zwykłe, trochę śliskie i również sugeruję zawiązywać je podwójnie na podwójną kokardkę i niestety w zestawie nie ma sznurówek zaciskowych, z czego kiedyś ASICS słynął, że dorzucał dodatkowo w pakiecie do tych butów jeszcze drugą wersję sznurówek z takim zaciskowym koralikiem. W praktyce jest to but, który podoła niemal każdemu mocnemu tempu treningowemu, a podczas spokojnych rozbiegań będzie naprawdę komfortowym i przyjemnym butem właśnie dzięki zastosowaniu odpowiedniej gęstości pianki FF Blast Plus. Jeżeli tylko dobrze tolerujecie umiarkowane dropy, to może być naprawdę świetny wybór, a jeżeli nie boicie się odważnych kolorystyk, z jakich Noosa słynie, to również warto za tym modelem się rozglądać. No ale właśnie, Noosa to nie jest synonim spokoju i nudy, a raczej szaleństwa, radości, no i tego, żeby coś się działo w naszym życiu, a bieganie nie jest smutnym sportem. To teraz New Balance Rebel V4. Jego podeszwa wewnętrzna to jest blend pianki EVA z pianką PEBA, czyli mamy tutaj 50-60% pianki PEBA, co oznacza, że but jest niezwykle sprężysty i miękki i czuć to od razu po założeniu tego buta. Prawdopodobnie jest najbardziej miękkim butem z całego tego zestawienia, głównie ze względu na to, że pianki PEBA to taki, a nie inny materiał, który najczęściej wykorzystywany jest w butach z płytką karbonową. Natomiast, jako że mamy tutaj blend pianek, czyli dwie różne pianki w mniej więcej podobnym procencie, to trwałość tej pianki może nie być tak zadowalająca. Podobnie jak w przypadku poprzedników, ten but ma bardzo szeroką platformę. Ten but w ogóle jest jakiś mega szeroki, o czym powiem, jak tylko przejdziemy do cholewki. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o podeszwę wewnętrzną, rocker tego buta, czyli kołyska biegowa, jest zarysowana przy końcu, ale nie jest zbyt wyczuwalna. W tym bucie, gdy biegamy i lądujemy, czujemy raczej dużą miękkość, a jeżeli biegniemy odpowiednio szybko, to jeszcze sprężystość tych pianek. Tuż pod spodem mamy bieżnik, który również nie ma specjalnego brandowania, ale jest dosyć trwały, jest go dużo, jest podzielony strefowo, nie posiada specjalnej, agresywnej faktury, ale zauważyłem, że też radzi sobie nieźle na mokrej nawierzchni sztucznej, czyli betonowo-asfaltowej i nie powinien zwalniać Wam kroku podczas mocnego trenowania. Jeśli chodzi o cholewkę, to tutaj jest pewien problem. Ogólnie ten but ma bardzo szerokie kopyto. Jest wręcz gigantyczny i powiedziałbym szczerze, że to jest but dla Frodo Bagginsa albo po prostu dla kogoś, kto ma naprawdę bardzo szeroką stopę. Ja nie mam wąskiej stopy, a rzadko kiedy zdarza się, że stopa na boki lata mi tak bardzo jak w tym bucie. I to chyba jedyny zarzut do konstrukcji, która ma naprawdę świetnie wentylowaną monofilamentową cholewkę, która trzymałaby stopę dużo lepiej, gdyby kopyto było węższe. Język w tym bucie również jest płaski i laserowo ponacinany, więc wentylacja dalej jest bardzo dobra. Sznurowadła są jednymi z lepszych, o dziwo cieniutkie, ale o tyle elastyczne, że wystarczy zawiązać je raz i nawet się nie rozwiązują. Zapiętek ma naprawdę bardzo małą ilość gąbki, ale czuć, że ten pad gdzieś tam tego naszego Achillesa i kostkę otula, a wyprofilowanie kołnierza nie stanowi żadnego problemu dla kostki. W ogóle wizualnie ten but wygląda świetnie i można powiedzieć, że wszystko tutaj gra. New Balance nieźle poleciał z tym designem buta, ale łapie się na tym, że zakładając go jest po prostu bardzo szeroki. A co ciekawe, ten but wyszedł nawet w wersji poszerzanej. W praktyce moim zdaniem ten but lepiej spisuje się na spokojnym tempie, takim do 5 minut na kilometr, na takim biegu w tempie bazowym, trochę w tempie regeneracyjnym. Świetnie w tym bucie się odpoczywa i biegnie standardowe rozbieganie. W momencie, kiedy wchodzimy na wyższe tempa, chcemy zbliżyć się do 4 minut na kilometr, mam nawet wrażenie, że jest zbyt miękki i chciałbym widzieć w nim jakiś element usztywniający, jakąś płytkę, pręty, cokolwiek, co ujarzmiłoby tą miękkość i dało mi trochę więcej dynamiki. Niemniej dla osób początkujących może być świetnym wyborem, bo zapewni dużą amortyzację i komfort już na początku, chociaż nie będzie tak szybki jak jego konkurencja. I tak oto mamy trzy modele treningowo-startowe, w których każdy jest troszeczkę inny. Jeżeli szukacie buta o wyższym dropie, bo wasz Achilles i łydka nie radzi sobie z umiarkowanym dropem, no to Adidas prawdopodobnie wychodzi tutaj na prowadzenie. Jeżeli macie szeroką stopę, no to numerem 1 będzie dla Was New Balance Rebel, ewentualnie Noosa z Asicsa, tylko odpowiednio w większym rozmiarze. Każdy z tych butów ma naprawdę bardzo dobrą wentylację, radzi sobie na tempach naprawdę szybkich, bo 4,30, 4,15 nie powinny być dla żadnego z tych butów problemem. Natomiast jeżeli szukacie więcej komfortu i miękkości, to ukierunkowałbym się bardziej na wybór New Balance'a i Asicsa, niżeli Adidasa, który raczej jest z tych butów twardszych. Jeżeli jesteście biegaczem, który preferuje taką twardość, sztywność podeszwy ponad miękkość i wyczuwalną pluszową amortyzację, to znowu ukierunkujecie się na Adidasa. A ja na końcu zapraszam Was oczywiście do sklepu Studio Sport na warszawskim Żoliborzu, w którym pracuję. Doradzam i dobieram buty do biegania, także możecie mnie tam spotkać od poniedziałku do piątku i czasem w soboty i możecie wpaść na naszą stronę internetową. I za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję, że byliście ze mną. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!